Ashanti Tarot, witajcie moi drodzy bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. Witam przede wszystkim osoby spod znaku Strzelca w Waszym czytaniu na styczeń 2026. Zobaczymy, jakich energii możecie się spodziewać, jeżeli chodzi o nadchodzący miesiąc. A to już tuż, tuż. Niesamowite, jak ten czas przyspiesza na końcówce. Też macie takie wrażenie? Także zobaczmy, drogie Strzelce. Energia dla Was w styczniu. Energia taka ogólna na styczeń dla Strzelca. Co tutaj się domyka? Co będzie odchodzić do przeszłości w styczniu dla Strzelca? Energia Panny. Co nowego? Co rodzi się nowego dla Strzelca w styczniu? Energia Skorpiona również nam się tutaj zaznaczyła, Wodnika. W miłości, co w miłości? I sprawy takie przyziemne, praca, finanse. Styczeń dla Strzelca. Jeszcze przesunę, żeby dobrze było widać mniej więcej. Dobrze, moi drodzy, jeżeli chodzi o energię miesiąca, piątka buław, a tutaj uwypuklają się nam takie wewnętrzne i też zewnętrzne napięcia, więc to może być miesiąc takiego ścierania się opinii, ambicji, jakichś takich emocji. Możecie czuć, że musicie o coś walczyć. Możecie czuć, że słuchajcie, ktoś z zewnątrz testuje wasze granice. Jakby to życie w styczniu będzie Strzelca prowokowało do działania, tak? To może być też wasz wewnętrzny konflikt związany z jakąś trudną sytuacją, bo no dużo tutaj takiej walki w tym czytaniu, tak? Ale ja bym powiedziała, że to nie jest taki chaos bez sensu, bo często tak to możemy właśnie postrzegać. To gdzieś, <laughs> jakby nie patrzeć, będzie trenowało Waszą siłę charakteru. I co się w styczniu dla Was, drogie strzelce, domyka, tak? Co odchodzi do przeszłości. No jeżeli nie znacie żadnej panny, bo ona tutaj mocno nam się raczej w negatywie pokazała, to może być taki etap jakiejś samotności po konflikcie, tak? To może być etap, gdzie potrzebowaliście takiego wycofania, ciszy, gdzie była ta potrzeba szukania odpowiedzi bardziej w sobie. Ale też jakby w tle mam wrażenie jakiegoś konfliktu z konkretną osobą, czy też konkretną instytucją i Wy możecie stwierdzić, że że jakby nie każda walka tutaj zasługuje na jakąś kontynuację, tak? Że nie chodzi o to, żeby wygrać. Że nie chodzi o to, żeby coś udowodnić i czasami dla świętego spokoju najlepiej odpuścić. Jeżeli wygrana miałaby się na przykład odbyć waszym kosztem. Tak jakby stwierdzicie, że to nie ma sensu, że to nie jest tego warte, tak? Czy to chodzi o jakieś sprawy zawodowe, czy to chodzi bardziej o konkretną relację, gdzie na przykład strzelec czuł się samotny w tej relacji, czuł się niezrozumiany. I co się otwiera w związku z tym w styczniu dla strzelca? No tutaj temat jakby przeszłości, coś z przeszłości wraca. To może być energia kogoś, kto się odzywa, choć ja bym powiedziała, nie ma zbyt wiele do zaoferowania tak naprawdę. Ale mogą powracać pewne uczucia w Was. Tak? Poczucie pustki, poczucie właśnie takiego osamotnienia. Ale tu jest szansa na uzdrowienie jakiejś starej rany.
Jakby ja tutaj czuję taką miękką, miękką energię po jakichś naprawdę trudnych doświadczeniach, gdzie pozwalacie sobie na to, żeby poprosić o pomoc, gdzie pozwalacie sobie na to, żeby być bardziej w zgodzie ze swoimi emocjami, być bliżej osób, na których Wam zależy, może również chodzić o Wasze dzieci, tak? W takim zaopiekowaniu, na zasadzie, że okej, może nie mam tego wsparcia od kogoś, na kogo liczyłem, ale no mam dla kogo żyć, tak? I tak jak powiedziałam, może się odezwać do Was ktoś z przeszłości, ale to będą raczej trudne rozmowy i trudne interakcje, które mogą wyzwalać w Was te emocje, które gdzieś tam się zagnieździły w Waszym ciele. I co jeszcze raz podkreślę, tak? Będzie jakby tutaj w związku z tym kontaktem pojawia się szansa na uzdrowienie jakiejś starej rany. No i miłość, bo myślę, że to wszystko się wiąże w dużej mierze dla wielu z Was właśnie z tematem jakimś takim relacyjnym, związkowym. Jeżeli chodzi o singli, no to tutaj jest wyraźnie, wyraźnie zaznaczony ten moment odejścia od tego, co już Was nie karmi, co już Wam nie służy. Takie jasne, precyzyjne postawienie granic. Konfrontacja z prawdą. I być może to Wy skonfrontujecie kogoś ze swoją prawdą, albo po prostu tutaj będziecie bardziej szczere, czy też szczerzy wobec siebie. Jakby to nie jest miesiąc na wchodzenie w jakieś nowe historie. Ja bym powiedziała, że to jest czas, gdzie kończycie takie szukanie być może miłości na siłę, odchodzicie od właśnie tych historii bez przyszłości. Nawet jak ktoś wraca, to tutaj stawiacie jasne granice i wybieracie siebie i ten spokój. Co paradoksalnie w dalszej perspektywie, no bo raczej nie w styczniu, tu może Wam otworzyć drogę do czegoś nowego, bo w tym kierunku właśnie strzelec podąża. Ale najpierw trzeba pozamykać dawne, no mówię, niekarmiące Was historie. Jeżeli chodzi o związki, no tu jest pokazany moment, też niełatwy, moment takiej trudnej dla niektórych rozmowy, a być może przełomowej, gdzie chcemy tej prawdy, gdzie chcemy jakiejś decyzji, gdzie chcemy jasności, tak?
Bo potrzebujemy zmiany, przeorganizowania naszego życia albo zmiany funkcjonowania tej relacji. Więc to może być miesiąc takich szczerych rozmów, jakichś nowych ustaleń. Tak jakby tu ktoś podejmował, czy wy, czy partner, partnerka, no ktoś podejmował próby, by relacja była bardziej autentyczna. Bo albo mówimy prawdę i coś z tym robimy, tak, idziemy dalej wspólnie, no albo kończymy z jakąś iluzją. Bo może być tak, że tutaj są też trudne historie dla niektórych, bo wszystko zależy od sytuacji, w jakiej się znajdujecie. No i okazuje się, że nie było tej szczerości od wielu, wielu miesięcy, lat między wami, że ktoś próbował manipulować emocjami drugiej strony. Czasami niektórzy potrafią to robić w białych rękawiczkach, więc trudno pewne rzeczy wychwycić, ale tu jakby następuje ten moment przebudzenia, który prowadzi do tej konfrontacji z prawdą. Co jeszcze? No właśnie, przejdźmy do, bo tutaj, no idziemy dalej, idziemy dalej. Jeżeli chodzi o pracę, finanse, takie rzeczy przyziemne, albo po prostu będziecie sobie robić wolne, a być może życie Was zmusi jakimś takim przeziębieniem i tak dalej, gorączką i trzeba będzie przeleżeć trochę czasu w łóżku. To może być moment, gdzie ktoś zdecyduje się na wyjazd, tak? Może jakieś ferie i tak dalej. Bo jeżeli chodzi o pracę i finanse, no tutaj pokazana jest przede wszystkim energia zatrzymania i regeneracji, tak? Więc to dobry czas dla Was na odpoczynek, na to, żeby zrobić sobie jakąś pauzę, żeby tak jakby definitywnie wręcz zakończyć coś, co było dla strzelca wyczerpujące. W niektórych przypadkach może to oznaczać koniec jakiegoś projektu, może to oznaczać nawet wypalenie zawodowe, stąd potrzeba regeneracji i odpoczynku, tak? Urlopu. A być może ktoś podejmie decyzję o wyjściu z jakiejś toksycznej sytuacji zawodowej. Jakby ja tutaj nie widzę niczego strasznego, ja tutaj raczej widzę taką energię, która kończy z przeciążeniem, z braniem na siebie zbyt wiele, kończy ze stresem w związku na przykład z trudnym projektem i daje sobie przestrzeń na to, żeby trochę się zresetować. To naprawdę bardzo, ale to bardzo Wam się przyda w styczniu. I jeżeli chodzi o jakąś taką wskazówkę jeszcze na koniec, Jakiś klucz. Ósemka buław. No przede wszystkim ruch. Tak, ona jest o tym, o decyzjach, o szybkim działaniu. Więc kiedy już odpoczniecie, <laughs> bo to jest bardzo istotne, kiedy już coś podomykacie, to paradoksalnie wszystko może ruszyć z kopyta. Bardzo, bardzo szybko, intensywnie. Więc nie zwlekajcie za długo z decyzjami, tak? Postawcie na taką jasną i klarowną komunikację. No i przygotujcie się na nagłe zwroty akcji. Bo to miesiąc, być może on się zaczyna trochę takim napięciem, ale tutaj pewne tematy mogą przyspieszyć w dalszej perspektywie. Także styczeń dla strzelca, no to taki czas zamykania jakichś starych konfliktów. Dzięki czemu będziecie mogli ruszyć do przodu z nową perspektywą, z nową taką świadomością. Ale najpierw trzeba coś odpuścić, tak? Żeby to wasze życie nabrało tempa. No, tak to wygląda. Także dajcie znać, jak to z Wami rezonuje. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Trzymajcie się, pa pa.